Witam, tutaj SqaarPL. Jest to odcinek informacyjny. Jestem w menu gry Minecraft, ale jest to spowodowane tym, że po pierwsze, na tym komputerze, którego używam, nie miałem movie markera, co oznacza, że nie mogłem wstawić zdjęcia, a chciałem zrobić filmik, dlatego ściągnąłem sobie Minecrafta, zalogowałem się, wszedłem i jestem. Jest po pierwsze. Po drugie, jestem w Minecrafcie, ponieważ ten film ma coś wspólnego z Minecraftem. A więc tak, niedługo będę miał nowy komputer, ponieważ tamten szlag trafił. Nie działa. Dlatego miałem zamiar nagrywać nowe serie Let's Play. Let's Play. A co się okazało? Moje konto już nie, jest pozbawione limitu 15 minut. To oznacza, że pobawimy się w napieprzanie w takie gry jak LOL, League of Legends czy Minecraft. W Minecrafcie nie będę robił cięć, ale od razu będę przyspieszał filmik. Co tutaj jeszcze wy byście chcieli wiedzieć? To chyba wszystko. Nowe filmiki. Aha, jeszcze. Oj, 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 nie to. Wróć. Co do Call of Duty 4. Na razie nie będę wrzucał, ponieważ jestem pozbawiony płyty do tego. Zgubiłem. I nie mogę sobie pograć. Powiedzmy sobie, że Price i Soap i Gaz mają przerwę. Walczyć zacznę dopiero za jakiś czas. To chyba wszystko. A więc żegnam się z wami. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć.